Oglądamy najtańsze mieszkanie w Hiszpanii, jakie udostępniono mi, gdzie jest winda. Mieszkanie jest po remoncie, do wprowadzenia się, do wynajmowania od ręki. Cena 53 tysiące euro. Trzy sypialnie. Łazienka z kabiną prysznicową. Wszystko zrobione na tip-top. Zero wkładu, można wynajmować od ręki. Kuchnia ze sprzętem, z wszystkim. Salon. No tu ktoś niestety zamknął balkon, zabudował. Ale można mieć sobie go otwartego, jak to woli. A z kolei w tym sezonie zimnym zamknięte. Okna wychodzą na ten cichy zaułek, czyli mamy spokój. Tu już większa sypialnia. I trzecia sypialnia, też większa. Także to mieszkanie bardzo szybko się sprzeda. Czekam na szybkie oferty. pedro68@tlen.pl lub +34 634 802 410. O, jeszcze tam jest klimatyzacja. Wszystkie drzwi ładne, nowe. Także warto nad tym się zastanowić.